Wielu filmowców z branży ślubnej korzysta z Artlista. Jest to naprawdę wspaniała strona, sam z niej korzystam, jest tam masa muzyki i masa efektów dźwiękowych, które pomagają nam w montażu. Ale czy warto dopłacić za artlistmax? W tym odcinku sprawdzimy, ile to kosztuje i co zawiera ta opcja. Kupując Artlist za dziesięć dolarów miesięcznie mamy podstawowy dostęp do muzyki, efektów dźwiękowych i możemy też dodać sobie plugin do Premiere Pro, żeby po prostu wyszukiwać to wszystko tam i nie wchodzić na stronę, tylko mamy wszystko od razu w Premierze. Za czterdzieści dolarów miesięcznie mamy dostęp do praktycznie wszystkiego, co mamy na Artliście, czyli do muzyki, efektów dźwiękowych, do lektora A I, do klipów stokowych, do szablonów, do lutów, do pluginów. I dzisiaj sprawdzimy, jak to wygląda, a w szczególności interesują mnie właśnie te pluginy i jak one działają. Przechodząc do artlistmax mamy dostęp do wielu nowych rzeczy. Pierwszą z nich jest VoiceOver. W pasku wybierania mamy języki naszego lektora i jest język polski. Więc sprawdźmy, jak on sobie radzi. Mamy tu zero na dwa tysiące słów chyba, albo znaków, zaraz zobaczymy. I to jest podobnie jak na Eleven Labsie, czyli na miesiąc mamy do wykorzystania po prostu dwa tysiące tych znaków, czy dwa tysiące słów. Wpiszmy sobie tutaj jakiś polski tekst i zobaczmy, już tutaj widzimy, że to są znaki. I zobaczmy, jak to działa. Z opcji, które mamy tutaj do wyboru, możemy wybrać prędkość oraz emocje, z jaką mówi to nasz lektor. Mamy tutaj katalog dźwięków. Wybierzmy sobie może codzienny.
Uproszczenie swojego życia oznacza.
I to będzie ten tekst widocznie tej kobiety, która tutaj to mówi. No i klikamy sobie Generate. Zrobione bardzo szybko, tekst został wygenerowany.
Cześć, tutaj przykładowy tekst w języku polskim.
Okej, brzmi myślę, że dobrze, ale nie tak dobrze jak w Eleven Labsie, którego ja polecam, ponieważ jest to niesamowite narzędzie i ma niesamowicie fajne głosy. Wybierzemy sobie też inny rodzaj dźwięku i zobaczmy, jak tym razem po prostu nam sobie poradzi.
Cześć, tutaj przykładowy tekst w języku polskim.
Okej, tutaj już bardziej fa- fajnie to wyszło, bardziej po prostu naturalnie. Mamy tu trochę tych y, dźwięków do wyboru, więc warto sobie stestować. Kolejną fajną rzeczą są template'y, których możemy użyć. Ja z takich template'ów nie korzystam w filmach weselnych, ale fajnie sobie wykorzystać w jakichś rolkach, czy reklamach, czy czymkolwiek, co robimy, żeby mieć po prostu fajny efekt w szybkim czasie. I tutaj możemy sobie wybrać y, po prostu oprogramowanie, do którego potrzebujemy template'y. Ja takie template'y zazwyczaj y, korzystam po prostu w After Effects, bo tam to najfajniej działa i ja po prostu bardzo lubię ten program. I włączę sobie tutaj After Effects i zobaczmy, co my mamy do wyboru. Tutaj mamy też jeszcze kategorie y, tych template'ów, więc możemy sobie po prostu wziąć teksty, jakieś podpisy, loga, slideshow, prezentacje, więc naprawdę bardzo fajnie. Coś podobnego jak Envato Elements, z którego ja korzystam i myślę, że tu jest po prostu fajnie. Jest tego trochę, przejrzałem na szybko, można scrollować długo, więc mamy tutaj wybór i przechodzimy dalej. Kolejną zakładką są luty i tutaj mamy luty, tak naprawdę możemy sobie wybrać style tych lutów albo tony. Jest tego trochę, ja jeszcze z tego nie korzystałem, ale na pewno sobie przejrzę, czy mamy coś fajnego. Jest tego naprawdę bardzo dużo i myślę, że warto sobie sprawdzić. Więc dla samych lutów nie wiem, czy bym brał tego Maxa, ponieważ większość osób ma jednego luta na rok, na dwa lata tak naprawdę. Nie jest nam potrzebny do każdej produkcji inny lut, ale fajnie mieć coś takiego i po prostu sobie sprawdzić, pościągać. Nawet na jeden miesiąc wziąć, żeby mieć te po prostu luty. I kolejną zakładką jest zakładka Tools. I tutaj mamy pluginy, które instalujemy do Premiera czy do Aftera, yy, więc zróbmy sobie to, zainstalujmy i zobaczmy, co my tam mamy. Ok, zainstalował nam się ten Artlist Hub i tutaj co mnie interesuje, to nie ten A I Assistant do Premiere Pro. Być może sprawdzimy to w kolejnym filmie, ale interesują mnie tutaj te pluginy, które po prostu dodają nam jakieś efekty do obrazu i możemy tutaj sobie zobaczyć podgląd tego efektu i w jakich programach on działa. I kliknijmy sobie tutaj i zobaczmy.
Helps you to apply and moderate amazing looking lens flares with ease. All you have to do is drag and drop the plugin onto your footage to apply it. As you can see, we've got several intuitive sections to play with.
Bardzo fajną rzeczą jest to, że mamy tutaj jeszcze tutorial dokładnie, jak po prostu sobie z tym radzić i co, jakie to ma możliwości. Więc włączmy sobie teraz DaVinci Resolve i sprawdźmy, jakie efekty mamy dodane. I teraz przechodząc do DaVinciego, mamy tutaj nowe efekty. Pojawiły nam się tutaj, jak widzicie, wejdziemy sobie w OpenFX, mamy tu zaznaczone logiem i podpisane Artlist, nowe efekty, blury, yy, kolor korekcja, jakaś taka podstawowa widzę, yy, color grading mamy. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Wiadomo, tutaj mam czarno-białą scenę, więc niedużo tutaj zobaczymy, jeżeli chodzi o kolor, ale możemy zobaczyć, jakie widzicie. Mamy tutaj jakieś takie efekty. Wszystko można wykorzystać w konkretnym pomyśle tak naprawdę. Wiem, że tutaj dziwnie to wygląda, ale jeżeli mądrze się do tego podejdzie i wykorzysta w odpowiedni sposób, to naprawdę będzie to fajne. Jak widzicie, o, fajny, <laughs> fajny po prostu zamazywacz twarzy czy czegoś, fajnie to wygląda. Tak naprawdę możemy, wystarczy, że sobie to przerzucimy tutaj i już to działa. Jak widzicie, łatwo się to edytuje. Jak widzicie, mamy tutaj takie rzeczy, czyli generację, jak z After Effecta mamy podobne rzeczy, które możemy później edytować. I zobaczmy sobie ten Artlist Cosmos, czy jeżeli wrzucimy go tutaj na scenę, co my możemy tu zrobić? Czy my mamy duży wpływ na wszystko, co tutaj się dzieje? Chyba mamy.
Ale zobaczmy sobie. Aha, czyli tutaj chodzi po prostu o gwiazdy. Ok, czyli te gwiazdy nawet są fajne. Nie wiem, czy potrzebne komukolwiek do czegokolwiek, ale takie coś mamy. Film damage. O, wrzucamy. Mamy fajny film damage. Film grain. Film grain wygląda też fajnie. Flicker. Ten flicker chyba normalnie jest w efektach, nie? Ale tutaj mamy scanlines, czyli opcja, która jest też w After Effectie. T V damage. O, oczywiście te paski są bardzo szerokie, ale możemy to wszystko edytować i może to wyglądać dużo lepiej. Flary, glow, super glow.
I ogień piekielny.
No tak jak widzicie, jest tutaj tego sporo, ale tak naprawdę czy cokolwiek z tego jest mi przydatne, ewentualnie jakieś flary, być może coś tego typu, ale raczej nie wiem, czy bym tak kombinował i nie wydaje mi się, żebym musiał dopłacać trzydzieści dolarów miesięcznie, żeby z tego korzystać. Wystarczy sobie pościągać jakieś gotowe po prostu overlaye i powrzucać na obraz, niż płacić za to, żeby mieć jakąś jedną flarę czy, czy jakoś coś innego po prostu do wykorzystania, bo większość z tych rzeczy to po prostu nie jest fajne. Jak widzieliście, za dodatkowe trzydzieści dolarów miesięcznie mamy tutaj sporo dodatkowych opcji, czyli te template'y, lektora A I, luty, no i efekty. Jeżeli chodzi o te efekty, moim zdaniem nie są one jakieś super. Jeżeli miałbym tutaj wyznaczać, czy biorę tego artlista właśnie dla tych efektów, to nie, ale jeżeli dużo korzystacie z tych dodatkowych opcji, czyli template'ów, lektora i lutów, to naprawdę można spróbować po prostu i zobaczyć, czy one będą się u Was sprawdzać i czy warto za nie zapłacić. Dajcie znać w komentarzu, czy Wy używacie tego Artlist Maxa i z czego korzystacie najczęściej. A ja zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!